O nie! O nie! O nie! Wylałem kawę. Problemy techniczne, klawiatura, podkładka zalana BRB. Nie. Czekam na alimentki Mazuro. Oni premade. O, middle, middle, middle out. Co? Co to było? Watch out connector. Kurwa mać, grę mi zminimalizowało. Nie! No kurwa, no nie, no!
No co?
Ej, może da mi ktoś run boosta? Teraz na eko.
Nikt nie umie tu składać.
Tomasz, ty umiesz, wydaje mi się, bo jesteś...
Gdzie?
Run boosta.
Chodź, chodź.
Nie wiem, czy ja umiem bardziej, bo ja movement to trochę spadł.
Bez pali.
Ale to się zepsuło to, bo nie wyskoczyłem, leciałem.
Tem um mercado.
Tô no mercado, mira mercado, tô plantando.
Tomei do L, tomei do L, tomei do L.
Porta do mercado, um.
Ó, costas, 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 guys. Costas, em cima, costas.
Porta sua, né? Costa meu.
Mercado é meu, mercado é meu, nada mercado. Um mercado, um mercado.
Foda-se,
Mercado, mercado, mercado.
Kurwa,
To jest chyba koczkodan albo orangutan, coś takiego, no.
Cześć, coś mi się nie zgadza, kurwa, czemu?
No.
Co ci się nie zgadza?
Zestrojem się.
Chyba się zesrał, chyba się zesrał.
Michem.
Dziękuję, Krystian. Chyba się zesrał, takie miny robi.
Kierowniku.
Pawik.
Zmieniłem kurwa scenę, no. Dziękuję.
Proszę.
Pega ele, dois pontos.
Dois pontos e um meio.
Ó, o meio vai entrar campo aí. Matou.
Oh, garoto! Ó, já morri pra faca pro saiu. Já me matou na faca.
Calma, até o meio. Calma, calma.
Tem um Xuxa já, tá?
Calma aí, meu volume tá muito alto aqui, mano. Calma aí.
Toma.
Boa, boa.
Ai, saiu!
Ai, calma, tá.
1x2, NJ. Calma, calma.
Muito alto esse cara.
É você e eles, NJ. É você e eles, NJ. Tá querendo na faca, NJ. Não deixa, NJ! É você E NJ!
não deixa! Respeita o pai! Respeita o pai! Respeita! Opa!
Caralho!
Respeitar!
Masz dziewczynę? No? Możesz poznać. Cześć, to Katarzyna jest.
Cześć, Nastka.
Meczyk.
Pago już skończy komentować?
Akcept. A nie wiem.
Z tymi sprzętami 26 grudzień.
Schody. Dwóch, trzech. Beraż.
Beraż? Bejtowałem ci. Bejtowałem ci to w ogóle. Co ty robisz?
Czterech, czterech wchodzi.
Oni tu podchodzą, jeszcze jeden po lewo.
Nie widział tam głowy?
No i to z języczkiem. Nice!
Oh no, bot! Ej! Kurwa! My op!
Go die fast.
One is in vent, I think, already.
Can you shut the fuck up, please? Shut the fuck up, please. Thank you. Fuck you. Yellow, M4 in ramp.
Can you stop doing that, you fucking piece of shit?
Fuck, you can take. Okay. Okay.
Kurwa, jak ja mu na pełne wrotkach dam takie coś.
Went down, went.
Go, exit.
Wszystkiego najlepszego do mnie.
They can go open.
Kurwa, i życzenia ci składać! One ramp. Nie. Wszystkiego najlepszego, zdrówka dużo będzie. Kurwa! No przecież psychikę to... Nie! Nie!
Okay, GG, go ahead. Ladder. Ladder. Ladder, Ladder, yellow, ladder, ladder.
Guys, easy win, easy. One more A, I think. Oh no.
Ladder.